Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Dzisiaj chciałbym też odnieść się do mojego niedzielnego kazania i do tego fragmentu, który rozważałem podczas niedzielnego kazania. Oczywiście zapraszam Was do odsłuchania. Ono jest tutaj obok. Myślę, że dla wielu ludzi dzisiaj, kiedy ludzie spotykają się z Bożym Słowem, to, co mówi Pan Jezus, jest szokujące i trudne do zrozumienia lub niezgodne z ich dotychczasowym sposobem myślenia. Dlatego też boją się przyjąć słowo, boją się przyjąć naukę, dlatego że jej nie rozumieją, dlatego że jest zbyt trudna dla zrozumienia przez ich umysł, który jest nieprzemieniony. Prawda, którą głosił Pan Jezus, ona jest również i dzisiaj aktualna i dzisiaj mamy ją przyjąć i dzisiaj również nie zawsze jest łatwa do przyjęcia. Jest takim mieczem obosiecznym, co dzieli i czasami zabija, kiedy skonfrontujemy się z tą prawdą. W Ewangelii Jana w 6 rozdziale od 60 wersetu czytamy słowa takie: Po wysłuchaniu tych słów wielu pośród jego uczniów stwierdziło: twarda to nauka, kto ją zdoła stosować. Jezus natomiast, wewnętrznie świadomy, że jego uczniowie szemrają z tego powodu, powiedział do nich: to was zniechęca? Co więc będzie, gdy zobaczycie Syna Człowieczego wstępującego tam, gdzie był wcześniej? To duch ożywia, ciało w niczym nie pomaga. Słowa, które wam powiedziałem, są duchem i są życiem. Prawda, którą głosi Pan Jezus, jest duchem, bo otrzymujemy zrozumienie poprzez działanie, otwarcie się na działanie Ducha Świętego i z życiem, bo ta prawda daje nam życie. I wiemy tutaj z tego fragmentu, że wielu uczniów odeszło, bo stwierdziło: twarda to nauka, kto ją zdoła stosować. Bo źle ją zrozumieli, po prostu nie przyjęli słowa, bo źle je rozumieli. Myśleli po ludzku, myśleli według swojego sposobu myślenia takiego ludzkiego. Podobnie, tak jak mówiłem w niedzielnym kazaniu, również miała sytuacja z Nikodemem, tak? Kiedy Pan Jezus mu mówił, musisz się na nowo narodzić, on myślał o takich naszych fizycznych narodzinach, a Panu Jezusowi chodziło o narodzenie z Ducha Świętego, kiedy Duch Święty dotyka naszego serca i otwieramy się na Jego działanie. Podobnie Samarytanka przy studni w 4 rozdziale tej Ewangelii Jana od 7 do 15 wersetu. Samarytanka myślała, że Pan Jezus mówi o jakimś nowoczesnym systemie związanym z hydrauliką, podczas gdy w rzeczywistości mówił o sobie jako wodzie życia.
Wielu ludzi nauka Pana Jezusa szokuje, wielu ludzi jej nie rozumie, wielu ludzi ją odrzuca, tylko i wyłącznie dlatego, że myślą po ludzku, myślą tak jak myśli współczesny człowiek, że wiele rzeczy jest niezgodne z ich dotychczasowym sposobem myślenia. Dlatego chciałbym Was zachęcić, żebyśmy przemieniali swój sposób myślenia. Tak jak mówi apostoł Paweł w liście do Rzymian w 12 rozdziale, przemieńcie się przez nowy sposób myślenia, bo to otwiera nas na prawdę, która jest głoszona nam przez Boże Słowo, które zostało nam objawione. Radości w Panu, pozdrawiam. Do usłyszenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.